Cześć, dzień dobry, witajcie. Siedzimy sobie, dzisiaj dzień zaczynamy od kawki, raczymy się pysznymi świętomarcińskimi rogalami.
Muszę mieć tego kampera.
Tak, podoba Ci się?
Tak, ma fajne łóżko jedno.
Jako że ja jestem coraz starszy, najbardziej podobają mi się uchwyty. <laughs> Znajdziecie naprawdę wiele elementów, którymi możecie doposażyć swojego kampera lub przyczepę. Między innymi takie synki, co robią dziwne minki. Fajnie się na tym pływa? A, to wy! Ale mnie zrobiliście. To już wygląda jak robot, moi drodzy. Co to są za jakieś aromaty?
Perfumowane odświeżacze powietrza.
Potrzebujecie kajaka? Znajdziemy dla was kajak. Potrzebujecie łodzi z przyczepką? Też się znajdzie. Kolejnym naszym celem jest sklepik zlotowy. Chcielibyśmy zobaczyć, jakie gadżety można kupić w tym roku. W tamtym roku kupiliśmy sobie soft shelle i czapki. No i w tym roku ponoć wyszedł nowy model czapek, więc jako targomaniacy musimy je mieć. No i dotarliśmy, to znaczy rodzinka jak zwykle dotarła wcześniej. Co kupujecie?
Do. E, a więc tak, czapka z daszkiem dla Teodora. Teoś, przestań. Dobra, przymierzymy. Czapka z daszkiem. Teoś mówi, że najlepsze są tutaj. Tak? Trochę mniejsza, co?
Pokaż się.
Czekajcie, zmniejszymy.
Zostało coś jeszcze do kupienia? Bo to pewnie wszyscy w pierwszy dzień, nie?
No dobrze?
Robią zakupy.
Teraz pokaż się, Teoś.
Pokaż się. Eleganciaro.
Yy, czapeczki.
Rude czapy?
O właśnie, kurwa.
<laughs> Elegancko. A co macie na tych?
Caravan salon.
Fajne.
Okej, dobra, to bierzemy.
Maja, nie chcesz kurteczki sobie kupić czy czegoś?
Nie, ja kurtek nie noszę. Dobra, to mamy jeszcze te...
<laughs> Jestem teraz na tym stoisku, gdzie na live pokazywałem Wam ten wysoki, podnoszony namiot Wildlanda na pick-upa. A teraz poprosimy szefową o tym, że, o to, żeby nam powiedziała kilka słów na temat tego produktu, bo słuchajcie, to jest naprawdę najbardziej kozacka rzecz w tym roku na targach, którą widzę.
Cieszymy się. Cieszymy się, że mogliśmy zaskoczyć. Faktycznie to jest nowość od naszej marki Wildland. Bardzo fajna koncepcja na pick-upy, dedykowana na podwójne kabiny pick-upów od Hiluxa przez Forda Rangera, Raptora po amerykańskie wozy typu Ram tysiąc pięćset czy F sto pięćdziesiąt. E, dlaczego fajna koncepcja? Bardzo często gdzieś tam szukamy rozwiązania, które nie otwiera nam się poza obrys auta i które nie wychodzi nam na wysokość nad kabinę. I to jest właśnie tego typu rozwiązanie. U góry mamy część sypialnianą, na dole tak, jak najbardziej, a na dole mamy część taką, nazywam to, że to może być duży pokój z aneksem kuchennym, tak?
Która właśnie się składa automatycznie.
W zależności od tego, jak sobie ułożymy. Całość złoży nam się do wysokości kabiny, a po rozłożeniu mamy tutaj około półtorej metra i u góry mamy powierzchnię spania razem z materacem sto czterdzieści sześć centymetrów na dwieście dwadzieścia sześć, więc naprawdę ultra wygodnie, z panoramicznym oknem dookoła. E, zobaczycie sobie cały świat z pięknej perspektywy, plus jeszcze dodatkowo okno dachowe otwierane, więc można zarzucić wędkę nad wodą śpiąc i ewentualnie sobie coś połowić. E, w zestawie bateria, czyli mamy źródło zasilania, wszystko sterujemy na pilota albo za pomocą aplikacji. Ewentualnie jeśli okaże się, że gdzieś tam straciliśmy źródło zasilania, możemy się podłączyć do gniazda zapalniczki, możemy manualnie całość złożyć, rozłożyć, więc naprawdę komfortowo zadbano o każdy z aspektów. Dodatkowo w zestawie macie nakładkę, żeby zamknąć się tutaj, kiedy mamy klapę opuszczoną. Jest też namiot prysznicowy, więc kompletna zabudowa pick-upowa. I co najważniejsze, dwieście pięćdziesiąt kilogramów wagi, czyli nie zmienia nam się środek ciężkości. Waga jest odpowiednia do tego, żeby na seryjnym zawieszeniu całość siadło.
Nawet, nawet lepiej, bo będzie tył dociążony wtedy.
Zdecydowanie. A wiadomo, że jak nie zmieniamy zawieszenia, to tym bardziej fajnie, bo jeśli zdejmiemy to wszystko, a jest to montowane na seryjnych otworach, to spokojnie możemy później podróżować i użytkować samochód w codziennym naszym daily życiu.
I tak jak mówiliśmy na live, są tutaj specjalne zaczepy, więc mając garaż jesteście w stanie, o, te zaczepy są u góry, więc mając garaż jesteście nawet w stanie sami założyć to na pakę.
Tak, można podwiesić jak najbardziej tego, y, całą zabudowę i później najechać samochodem. Najpierw montujemy ramę, która jest dedykowana właśnie do danego auta, a później na to posadawiamy całość naszej zabudowy windvanów.
Która, jak widzicie, już się zmniejszyła i powolutku, spokojnie składa się na tryb dojazdy.
Tak, całość pięć minut zajmuje. Od pełnego złożenia do rozłożenia to jest pięć minut i analogicznie w drugą stronę tak samo, więc my zaczynamy ewentualnie jakieś tutaj herbatki, kawki, wiadomo, a samo rozkłada nam się i spanie, i nasza część użytkowa.
Czy jest jakieś zabezpieczenie, ja tak pytam ofowo, czy jest jakieś zabezpieczenie, że w czasie jazdy nie można tego otworzyć?
E, tak, aplikacja jest na tyle mądra, że w momencie, kiedy nie jesteśmy na postoju, nie mamy włączonego power on-off, to nic nam się nie stanie z zabudową, nie jesteśmy w stanie jej otworzyć, a przy składaniu
Aha. A, tak właśnie pomyślałem, że można by było tak, wiecie, kozacko wjeżdżacie powolutku na pole, czy gdzieś i już sobie z pilota rozkładacie domek.
bezpie-, bezpieczeństwo przede wszystkim, nawet w tym momencie on się na chwilę przystanął, żeby sprawdzić, czy nikt nie włożył tutaj rąk, czy czegokolwiek, więc naprawdę dbamy o to, żeby to wszystko było bezpieczne, bo zawsze są dzieci gdzieś w okolicy, czy cokolwiek się dzieje, więc e, tak, plus jeszcze w momencie składania będzie nam dawał znać na przykład, że nie zamknęliśmy pokrywy, że nie zwolniliśmy zabezpieczeń drabinki, to wszystko również dostajemy tego typu komunikaty na naszej aplikacji.
O. A teraz specjalnie dla Was symulujemy używanie namiotu, bo na pewno jesteście ciekawi, jak z jego stabilnością. Szefowa jest już u góry.
No to buja.
Tak, i bujamy na boki. Jak widzicie, dół się nie rusza, ewentualnie rusza się tylko dach na boki, więc jak na taką wysokość jest stabilnie. I nic nie skrzypi. Także przy podmuchach wiatru, przy intensywnym używaniu na pewno nie spadniecie, na pewno nie przewróci się to na bok. My też idziemy do góry zobaczyć z widzami. Wchodzimy na pick-upa.
Ja mam zejść, ty wchodzisz do mnie, czy co?
Nie, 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 ja podam, bo ja tutaj nie wejdę za bardzo.
A czemu nie?
A, bo się boję, ja mam lęk wysokości.
<laughs> Lęk wysokości.
<laughs> Właśnie mówiliśmy o tym otwieranym oknie u góry.
Tak jest.
A można je całkiem podrzucić do góry.
Tak, można je całkiem podrzucić, można się tutaj zasłonić, ewentualnie mamy moskitierę jeszcze zapinaną na zamek, bo wiadomo, żeby nas nic nie zeżarło w nocy. E, to możemy zamknąć, żeby mieć też komfort spania, żeby nam nie świeciło. Mocno zaciemniona tkanina, no i piękny widok trzysta sześćdziesiąt stopni.
Tak, więc możemy obserwować otoczenie jak z naszych niewiadów.
Jest oświetlenie, widzę.
Jest też wbudowany system głośników na Bluetootha podłączanych, tak?
Tak? O!
I to też jest sterowane oczywiście z naszej aplikacji, tudzież pilota.
Hmm. Są tutaj, widzę, schoweczki. A może pokażę Pani od góry, jaka jest przestrzeń, a ja się schowam tutaj na dole.
O, tu jest lufcik, a tu jest przestrzeni dosyć sporo. Jak widzicie, z każdej strony. O. No i dosyć spora powierzchnia spania, bo sto czterdzieści sześć centymetrów, jak Wam wspominałam, na dwieście dwadzieścia sześć, więc spokojnie się można wyspać. Oddajemy do właściciela. Proszę bardzo.
O, jesteśmy na dół. Schodzimy na dół, a, a tutaj na dole u góry śpicie, a na dole możecie urządzić sobie kuchnię, e, drugi pokój e, lub toaletę. Właśnie tego jeszcze nie pokazywaliśmy, bo tutaj też jest e, zamknięcie do klapy.
No klapy teraz nie
No nie, mamy tu serwis kawowy. I tak jak mówiłem, z drugiego pomieszczenia możecie zrobić sobie salon, kuchnię lub e, toaletę. Jeżeli nie chcecie wychodzić w nocy, jeżeli staniecie gdzieś na dziko w ciemnym lesie, wśród groźnych zwierząt, to nie musicie wychodzić na zewnątrz. Także dziękuję za prezentację i mam nadzieję, że kiedyś trafi mi się pick-up i odezwę się do Was.
Akurat złapałeś mnie w porze lunchu, ale...
<laughs> Jeść trzeba, odżywiać organizm. Do zobaczenia. A co wy myślicie o takim podnoszonym e, namiocie? E, słuchajcie, mi wpadł pomysł do głowy taki, czy dałoby radę zamontować to na przykład na busie. A może na wzmocnionej niewiadóweczce. Po sąsiedzku zaszedłem do, na stoisko Niewiadowa, bo słuchajcie, oprócz przyczep, które pokazywałem we wcześniejszym filmie, a może też nawet na live'ie, przeoczyłem New Sport cztery. Pokażę Wam tutaj jej opis.
A chciałem Wam pokazać zmiany, które dokonały się w tej przyczepce. Jak pamiętacie, jest to ta niewiadóweczka niewielka, która wejście ma wbudowane w tylnej ścianie, przeznaczona dla rodzin z dziećmi. I słuchajcie, już na pewno to zauważyliście, największa zmiana w łóżkach piętrowych, które znajdują się na boku przyczepy, to to, że mamy teraz składane górne łóżko i na dole mamy stoliczek, który też zamienia się w łóżeczko, ale mamy tak teraz przestrzenniej więcej miejsca. Kiedy górne łóżko jest złożone, zobaczcie, robi się tutaj całkiem przestronnie, jak oczywiście na tak niewielką gabarytowo przyczepę. Mamy wygodniejsze, wygodniejszy dostęp do e, toalety, do łazienki. A łazienka, no to standardowo szafeczka z lustrem, za lustrem kosmetyki, e, prysznic, bateria wyciągana, umywalka składana i oczywiście toaleta. Okienko, wywietrznik i miejsce na e, zasłonę prysznicową. I muszę Wam powiedzieć, że w tej chwili zrobiło się tutaj naprawdę komfortowo i powtórzę się, przestrzennie. E, łóżko piętrowe składa się w ten sposób. Pozwolę sobie odpiąć, poluzować pas. Czy do końca go trzeba wyjąć, bo ja mam tylko jedną rękę? No do końca będzie trzeba go wyjąć. Dobra, słuchajcie, wyjmujemy, a później to jakoś poprawię. Jedną rączką otwieram górne łóżko. Tutaj na pewno gdzieś jest y, jakaś zabudowa, żeby ją postawić, ale to może za chwilę zapytam. No i oczywiście, kiedy złożymy stolik na dół, na dole powstanie nam drugie łóżko dla dziecka. I możemy je w bardzo łatwy sposób jedną ręką złożyć. I słuchajcie, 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 słuchajcie. No będę musiał na chwilę odłożyć Was, żeby zapiąć pasek. Po kilku sekundach pas jest zapięty, łóżko zabezpieczone. Pozwoliłem sobie pas ułożyć u góry. Za łóżkiem jest schowek na dodatkowe poduchy. No i z przodu, tak jak było to poprzednio, znajduje się stolik na łóżko dla rodziców. Część kuchenna składa się z zespolonego zlewu z palnikami gazowymi.
Lodówki Dometic. Znajdziecie tutaj wiele schowków, wiele szafeczek, jak to jest rodzinna przyczepa, no to musi troszkę ich mieć. Wokół, nad kuchnią i wokół przedniej części znajdują się półeczki zamykane jaskółeczki, tak żeby tych szpargałków przy wyjeździe rodzinnym można było tutaj dużo upchnąć. Wiecie, dzieciaki, zabawki i jakieś inne około dziecięce rzeczy. Jest, słuchajcie, nawet wieszaczek, który znamy z N-Crossa w wersji pomniejszonej. Cieszę się, że fabryka modyfikuje z roku na rok przyczepy i słuchajcie, to jest, wydaje mi się, najlepsza modyfikacja, jaką widziałem w tym roku. Oprócz tych wszystkich fajnych bajerów, które widziałem wcześniej, to mi się najbardziej podoba, bo jak wiecie, ja lubię niewielkie przyczepki, a ta jest po prostu świetnie zaprojektowana dla dwójki z dziećmi. A w tej chwili, słuchajcie, jak tutaj było łóżko, no trzeba było przejść przynajmniej moim gabarytem troszeczkę bokiem się poruszać, a w tej chwili zobaczcie, nawet mogę sobie rączkę na bok ułożyć, wnieść coś i naprawdę mam dużo miejsca. Pewnie będziecie mnie krytykować, że wiecie, mała przyczepa, la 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 la, ja tak słodzę, ale to jest model, który naprawdę, który naprawdę mi się podoba. Nawet zobaczcie, a propos schowków, to tutaj za siedzeniami jest mała szafeczka. Jest i okno dachowe z zaciemnieniem oraz moskitierą. Możecie połączyć je ze sobą, zrobić sobie półcień, albo po prostu, nie wiem czy uda mi się to zrobić jedną dłonią, albo po prostu rozłączyć i cieszyć się świeżym powietrzem. Dowiedziałem się przed chwilą, że ta wersja jest rozwojowa i zdradzę wam w tajemnicy, słuchajcie, nie mówcie tego nikomu, ale tutaj ma dojść okienko. Tak, ja właśnie się jeszcze na odejściu wyposażę jabłkami, bo są, słuchajcie, pyszne. Musicie tutaj wpadać co roku i korzystać z tej dobroci. No, zabrałem piękne jabłuszko, zaraz je zjem. <laughs> Do zobaczenia za rok. Pyszne są. Mm.
Okej, dobra, już.
Kruchutkie, soczyste. Uwielbiam.
A teraz naklejką se znalazł.
Z naklejką? Super.
I są jeszcze inne naklejki są też.
Mhm.
<laughs> Dobra.